Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać coś w Wordzie, coś, co chciałbym przygotować. Pokażę Wam P D F. Chciałbym, żeby mój dokument wordowski wyglądał w ten sposób. Kluczem jest ten element, czyli przychody w poszczególnych miastach. Chciałbym mieć, wstawić wykres, który nie ma mieć pionowego układu strony, tylko poziomy. Jak tego dokonać? Pierwsza rzecz, przygotowałem sobie już wykres w Excelu, tego nie będę pokazywał, może na innym jakimś filmiku. Chciałem go skopiować, więc skopiuję kontrol C, e, przełączę się teraz na Worda, e, szukam tego miejsca, gdzie zakładałem, że wstawię wykres. O, jest moje miejsce na wykres. E, Usuwam, Enter, e, Ctrl. Nie chcę, żeby to był nagłówek, a tutaj z automatu mi wstawiło to jako nagłówek. Rozwijam e, normalny tekst, kontrol V, wklejam e, mój wykres. Ja chciałbym, żeby ten wykres był większy, tak słabo się prezentuje, e, ciężko się będzie czytało, załóżmy. Chcę to przestawić szybko. Jak to zrobić? Przede wszystkim e, trzeba do tego wykorzystać podział e, strony na sekcje. E, Standardowo jakbym wszedł do karty układ, wybrał orientacja, wybrał pozioma, no to wszystkie strony będą miały orientację poziomą. Nie o to chodzi. Niestety, na tym mi nie zależało, więc orientacja pionowa. Druga rzecz, która mnie tutaj razi, chciałbym, żeby każdy ten nagłówek, który sobie tu ustaliłem, zaczynał nową stronę, czyli to jedna strona, to kolejna strona, kolejna, kolejna. Zacznę od tego. Karta narzędzia główne. Rozwijam tutaj te moje domyślne style. Mam nagłówek jeden, prawy przycisk myszy, modyfikuj. Kliknąłem prawym przyciskiem myszy, modyfikuj, na dole formatuj i akapity. Akapity dają możliwość wstawiania podziału. Standardowo jest ta zakładka się otwiera, można się przełączyć na tą podział stron przed, czyli przed każdym tym moim akapitem nagłówek jeden chciałbym mieć podział strony. Klikam OK, OK, pierwsza kwestia załatwiona. Widać? Nagłówek pierwszy, nagłówek drugi, nagłówek trzeci. To jest ten mój wykres. Teraz ten wykres, od tego miejsca muszę wstawić znak podziału sekcji, czyli przechodzę do karty układ, znak podziału i tutaj następna strona, podział sekcji, następna strona. Nic się niby nie wydarzyło, ale spójrzcie na to. Jak kliknę teraz tutaj orientacja, wybiorę poziomą, to od tego miejsca tutaj mam pionową, a od tego miejsca mam poziomą. Co się dzieje? No tutaj też jest pozioma, więc ustawię się tutaj przed tym nagłówkiem. Znak podziału, następna strona. Niby nic się nie wydarzyło, ale teraz jak jestem na tej stronie i kliknę sobie orientacja, wybiorę znowu pionowa. Proszę bardzo, e, ustawione. Tutaj oczywiście muszę powiększyć sobie ten wykres. Muszę to zrobić też z głową, żeby nie zjechał na kolejną stronę.
No i mam. Mogę zapisywać jako P D F. W tych nowszych wersjach Excela, e, przepraszam, nie Excela, tylko Worda, bo teraz o Wordzie mówię. E, plik, jak wybierzemy sobie opcję e, zapisz jaką, no to tutaj jest to jakieś ostatnie nasze lokalizacje, bardzo tego nie lubię, ewentualnie na OneDrive domyślnie. Jak kliknę ten komputer, to też mi się coś takiego wyświetla. Najlepiej dwa razy kliknąć ten komputer, a jeszcze lepiej użyć skrótu klawiszowego F dwanaście. Mogę przejść na pulpit, nie ten komputer, pulpit i wybrać sobie na przykład rozszerzenie P D F. Już mam jeden taki plik Word P D F, niech będzie to dwójka. Ok. Zapisz. Otworzy mi się zaraz strona i jak widać, jak widzicie, to był wcześniejszy plik, to jest kolejny plik, który przygotowałem dokładnie tak samo z moimi przychodami. E, dzięki wielkie za uwagę i zachęcam do, do oglądania e, moich filmików.